Dobrze, no to co? So close, so close. Nie mogę wyjść do cienia, bo on mnie od razu atakuje. A jakieś skupienie, fokusik, cokolwiek. Nie, już mnie nie atakuje. No to ja nie wiem, jak to działa. Mogli tak zrobić, żeby w cieniu było go widać. Może on jest u góry? Tego gdzieś tam? Nie. Dobrze, tu jest jakaś skała. Ona jest pokryta jakimiś... To w ogóle wygląda jak jakieś kamienie szlachetne. Idziemy się tutaj. Boże, jak mam teraz tą głowę odnaleźć? Ja czasami był problem z ściągnięciem piłki z dachu. Dobra. Dobrze. Ale on jest chyba za duży, nie? Jakby na te tunele, więc on może został tam u góry i stwierdził. Wodospad. To już jest jasne, że tam kurczę będzie akcja, gdzie ja wpadam pod wodospad, gaśnie mi pochodnia i muszę uciekać jak głupi. O, jest ciemność. Ten mrok. A co tu jest? Skały. Pewnie był jakiś więzień? Niestety konstrukcja nie wytrzymała. Jest tam runa kolejna. Ja chyba do czasu, aż nie podejdę do runy. A nie, no. Okej, jeszcze trzeba znaleźć teraz, gdzie muszę iść. Na skałki raczej nie wejdę. Ja sobie tutaj podejdę, muszę zobaczyć, co mogę zrobić. Tam jest jakieś światło gdzieś? No... Raczej średnio, tam też to chyba nie jest światło. Dobra, no. Boże, 40 sekund rozkminy tylko po to, żeby się okazało, że w sumie ona się nie potknie i tego nie Hej, hej, hej! O kurwa, zapomniałem. No. Dobra. Daj mi spokój. No tego gościa to ja strasznie nie lubię, nie?
No, ja go mogę niby kontrować, ale ja mu wciąż nie jestem w stanie normalnie nic zrobić, nie? Mogę zdodżować i w plecy gdzieś tam próbować zadawać ciosy. Ale mi jebnął. Ale mi jebnął! Wariacik. Nie wiem, czy jestem w stanie mu tą tarczę w jakikolwiek sposób popsuć? Chyba nie jestem.
Run away. Go.
No co run away? Nie będzie uciekania. To typa trzeba zniszczyć. Kurczę, ja to chyba za dużo razy uciekam? Uciekam, używam. Gość! Kurwa. Ty tego miecza można naładować? Czemu mnie ta gra tego nie nauczyła? Czemu ja nie dostałem w ogóle takiej informacji?
Defend yourself.
Ciach! No mi nie powiedział nikt, że tego miecza mogę sobie normalnie wziąć i załadować. Tak to człowiek już by od razu inaczej do tego wszystkiego podszedł. Dobrze. Ciach! Ładujemy. Cios śmierci. Miecz świetlny wchodzi. Gdzie, gościu? Chyba cię poniosła wyobraźnia. Następnym razem, jak będziesz chciał się tak, kurczę, kozaczyć, to przynajmniej przyjdź przygotowany. Finish this!
Focus now.
No chodź.
Focus now.
O kurwa.
Focus. Focus.
To nie miało tak być. O kurwa.
You're stronger than.
Ej, za późno. Te głosy mi nie pomagają czasami.
Behind you. Watch it.
Nie ma takiego bicia, gościu.
Another one. There's more. Be ready.
A ten co? No. Kurde. Nie chce mi się rozświetlić ten mieczyk.
Focus now. You can do this.
No, nie podoba mi się to. Nie fajnie.
Focus is she can do it. It's coming back.
Dobra. Ciebie, gościu, mam dość. A ciebie muszę wykończyć. Bo to już się robi mega śmieszne. Nie, no co ty, typie.
You're stronger.
Ciach, rozświetlony. Przestaje mi pomagać już, jako nie mam... O ty w mordę. No próbuję.
She's injured. She can.
No.
Ended it.
Kurczę, ten typ ma takie jebnięcie, nie? O, jeszcze tam się pojawił, bo słyszę dźwięk, którego tu nie powinno być.
Finish this. Finish him.
Ej! Ej, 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 ej! Dobra. O pochodni zapomniałem. Pamiętam, że ta pochodnia tu była, bo oni by mnie chyba atakowali w tym cieniu, gdybym ja się odsunął bardziej. Dobrze. Muszę znaleźć R. Gdzie ja znajdę R w takiej ciemności? Mogę tu coś podświetlić sobie? Jakieś latarenki są tutaj, świetliczki, nic. No to nie, fajnie, że tu nic nie ma. O, tutaj coś jest. Dobrze, poproszę. Uuu. A co to jest? A co to jest? O, to chyba mi w sumie nic nie daje. Co? Chwila. Chwila, moment. Tutaj gdzieś jest to R. Czemu mi to tam nie pada jakiś cień z tego? Nic? Dobra. Ten tam sobie jęczy, chodzi i jęczy. Czy kim jest ten potworek? Ogólnie on też jest jakimś demonem, ale to jest jakimś tym. W mroku, kurde, a tak gdzie mi tam do to pobiegła? Jest, dobrze. A muszę się sfokusować, dobrze. Erko. Mamy. No to jazda dalej. Ciekawe, w którymś momencie coś mi po prostu weźmie, zdmuchnie to, nie? Tylko tej pochodni nie zgaś, nie? Proszę cię. Może wszystko trzeba podpalać. Jak czegoś nie za...
The lights went out.
Ej! Gadacie głupoty, tam jest latarnia. Idziemy, idziemy, jesteśmy. Nie ma gościu.
But she wouldn't listen.
Co ty?
He's doing his best.
Próbujecie ze mną walczyć?
Ever listens. Why didn't she?
No to ja już znam te wszystkie wasze taktyki.
He was trying to save her from the darkness. Zynbel was right. Zynbel was trying to save her from the darkness.
Ciek, ciek, ciek. Dobra.
But she wouldn't listen.
No. Czemu ona tak idzie dziwnie? No.
And now everybody is dead because of her. It's all her fault.
Ej. Ej, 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 ej.
So weak. She should have known.
Boziu. She's awake, she's... Jest tutaj, dobrze.
Why doesn't she learn? When will she
Poproszę historię.
Although Sigurd kills the dragon, Regin wants to keep Fafnir's gold all for him.
A widzisz, a to chytra Regina.
Regin also wants the strength and wisdom of the dragon, so he drinks its blood and asks Sigurd to roast Fafnir's heart for him.
Regin? Regin, no. <laughs>
It's the end. The darkness will take her like it took
Sigurd does so, but when he touches the roasted heart to see if it is done, he burns his finger.
Czekaj, ale muszę poczekać chwilę, nie? Bo jak odejdę, to mi się to wyłączy.
Without thinking, he licks his finger and tastes the dragon's blood. In that moment, he understands the language of birds and hears them talk nearby.
O!
The beast is deeper, deeper into the darkness.
Aha! Że to tyle w temacie?
Deep, deep down.
The beast has the head.
Już też myślałem, że to jest woda.
She will be trapped.
The beast has the head and he's
Once she gets down there, she'll never come out.
Dobra, ja tutaj tak od razu poszedłem, ale... A nie, czekajcie, bo ja chyba stamtąd w sumie
Luring her down.
The darkness will take her like it took her.
zszedłem. No dobra.
Deeper and deeper. The beast knows.
Boże, ona jest taka.
Knows exactly.
I ona jest taka, że...
For it.
She falls for their tricks every time.
Jakby... Ona jest strasznie silna, strasznie mocna, ale ja ciągle mam takie wrażenie, że za chwilę się po prostu przewróci.
The lights run out.
Że ona się przewróci i tą pochodnię wrzuci w jakąś kałużę, nie? Dobra, to jest to... Nie tak.
She'll die.
Na pewno potrzebuję ten symbol sobie zrobić skanik. To jest to.
She can't.
Aha. Dobra, czaję.
She's going to
Potrzebuję przejść teraz na drugą stronę, żeby odpalić tamto.
The light will run out. And she'll die.
Chwila. Ale... Że jak? Nie, ja muszę przejść dookoła. Dobra. Nie będę wybrzydzał. Trzeba iść. Nie będę z nim walczył. On jest zdecydowanie za duży. Że z drugiej strony, jak ja pokonam tą olbrzymkę, Helę. Jak widzieliście, Hela jest kurwa ogromna. I z Helą może być problem taki, że ona mnie dotknie i mnie zmiażdży.
What's she doing?
Będzie bezpieczne.
She's lighting a
Jaki ma plan?
She's making a fire.
She's got light on the other side.
Tylko ja mam tam iść? Jak ja mam tam iść?
What's she thinking? Is she going to get there?
Tam, mogę tam zejść? Nie wiem, po co miałbym tam schodzić. A tutaj mam jakieś te... No dobra, to ja nic nie zrobię. A tu? Nie. Tutaj nie. You are so close. Nie jestem chyba blisko w ogóle. No nie wiem. No nie wiem.
A, okej, okej. Teraz już wiem.
She can do it.
Mogę. I to zrobię. Patrz. Nie ma zatrzymywania się.
She has to do it. Get up! Get up!
Hehehe.
What are you doing?
Boże, jakby to walnęło i normalnie spadłbym tam na dół. Heh. Wiecie, wróg nie jest taki silny, jak może się wydawać.
Stop! Stop letting it keep going. Stop letting the memories swallow you.
Nope. Ja się nie zatrzymam. Nie ma opcji. Ale te zagadki takie są coraz przyjemniejsze. I mamy to. Coraz przyjemniejsze i w sumie coraz łatwiej idzie mi je rozwiązywać. Z czego się bardzo cieszę. No walki są tutaj wymagające, chociaż labirynt będę strasznie źle wspominał. No labirynt...
Dillion.
Teraz dokończę?
She can't help but think of him. A tender guiding flame in a world so
Nie czekajcie, no nie mogę. Chwila, chwila, chwila.
The longer it burned,
Chciałem to dosłuchać i dopiero tamto, bo to zacznie się gryźć, albo co gorsza jedno się straci.
how little separates us from what we fear.
She has to.
Już? Chyba już.
Torch alight.
Sigurd's newfound power lets him hear the birds speak, and they say, Sigurd should eat the heart himself. Regin wants Fafnir's gold. Sigurd, before Regin kills him.
No i dobrze mu mówili.
Sigurd should find Brynhild the Valkyrie, who sleeps an enchanted sleep.
Kim jest Brynhilda?
Heeds the bird's advice. He kills Regin, eats Fafnir's roasted heart, and takes Fafnir's treasure.
Po co je piekł?
And he embarks on a new quest, to ride to Hel and find Brynhild the Valkyrie.
Trzeba upiec? Inaczej nie zadziała? Czy wiadomo, na pewno było lepsze, nie? Sobie doprawił wszystko elegancko, może jakieś ziemniaczki. I ją obudził. I ona się zdenerwowała i go dojechała. Tak jest. Nie ma to jak dziura. Ok, no to. Jak one to ciągle te głosy mówią? Fokus. Bo ja już wiem, co tutaj będzie. Jeb. Nie zgasła?
Żartujesz. Co to? Rączki, rączki. Rączusie. Sprawdziłbym, czy te ręce są w stanie mnie złapać, ale za bardzo się... Chwila, przecież... Czy to się dopiero doładowało? Co się dzisiaj dzieje z tą grą? No fucking way.
Come back.
<gasps> Pochodnia wyżej, ej!
I hear you. Come back to me, Senua. I'm coming for you.
No.
I'm coming.
No. Dawaj. Szybko.
I see you. The beast has Dillion. No!
Jak ja mam z tym walczyć?
Look.
Dobra, ale mamy głowę, jest git. Mamy głowę na karku.
Leaving with him.
Nie ma opcji. Ocalimy Dilliona.
Has to fight.
No to patrz. No. No chodź, no chodź.
She will die.
O nie, tak, tak nie, będziemy z nim walczyć. Musimy odnaleźć jakiś sposób na niego. Nie. Tylko kontrą, dobra. O kurwa, ty jednym tym chapnięciem? Dobra, odpalimy to. Silne uderzenie. Myślę, że tymi silnymi ciosami jestem w stanie mu zrobić chyba najwięcej krzywdy. Kurde. Znowu mnie ciachną. Łobuz. To ty. No ja bym chciał naładować to. Bum. Ja muszę tak, uważać na... To... Oj, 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 dobra, na chapnięcia też mogę używać kontry. Także nie jest źle. Ej. Tam są jakieś światła jeszcze widzę. Kurwa jebaniutki, nie? No, chodź. Aj, zła kontra. Nie udało się. Teraz.
O nie, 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 nie. Wstawaj, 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 wstawaj. Co ty?
Not gonna make it.
Nie ma opcji. Coś takiego jak ty mnie nie pokona. Dobra, ale mam... Dobrze. No, uwaga.
You can hear him. Where is he? Is he? Find him.
To jest? Dobra. No, a mnie chciał ugryźć ty. Cwaniura. Nie ma gryzienia. Dobra, ładuję miecza. Ładuj miecza. Ładuj, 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 ładuj. W sumie nie wiem, jak to działa. Czy lepiej jest więcej... Uuu. Co ona mu zrobiła?
He's breathing darkness. He's breathing darkness. He's put out the light.
Nie ma, kurwa. Jakie Breathing Darkness. Co mi ten typ może zrobić? Jeszcze raz. Co ty, gościu? Oj. No chodź. Tam gdzieś jest.
Must find him now.
Tu? Jak kurwa jebaniutki patrzę go łobuza. No. Kontra. Kontra byku. Chodź tu, byku. Nie wiem w sumie, co jest lepsze. Masa silnych ciosów? Jako dużo, dużo szybkich ciosów? Czy może jeden ten mega silny? Ej, to już jest chyba kombo. To ona se. Dobra, nie, nie, nie. Jest gdzieś tu. Uuu. Nie ma tak. <laughs> Haha. Teraz mnie go widzę. Ale ja już mam tutaj takie wyczucie, chociaż ostatni raz jak powiedziałem, że mam wyczucie, to się skończyło to bardzo źle, bo prawie mnie zabili. O kurde, ten tymi kłami, no. Źle wymierzona kontra, teraz idealnie. Chyba już czas kończyć, co? Tą zabawę? Poskromienie bestii, pokonaj Fenrira. Fenrir pokonany? Co jest, kurwa? Ej! Czemu dostałem achievement, a mnie zeżarło mnie, kurwa.
People think of evil as an unnatural, invisible force, and so invoke the gods for protection.
A nie. Nie, jednak nie.
But evil can come from the hand behind the gods. A familiar hand, cold and cruel. He tried to fix her with his rituals, kept her trapped in that hole. She couldn't say which was worse, the darkness or the monster that her father had become.
Chwila, że Fenrir to jej ojciec, czy że co?
Couldn't fight them both. And so she left, headed for the one ray of light that shone down on her.
Do Dilliona, nie?
If she had stayed, she wouldn't have survived. But maybe Dillion would still be alive.
I'm so
Bo się to serio w głowę wbija, nie? Że to jest jej wina. Chyba że to faktycznie jest jej wina, a to już może być problem.
She will save his soul, even if this time she can't save her own.
Ej, ale mi się tak zgnilizna przecież cofnęła. Czemu znowu jest jej tak dużo? Dlaczego tak się stało?
Forgive me, Senua. I know you have no reason to trust me anymore.
Shadow. Listen.
But believe this, it was my mission to make you hate, to hate the darkness with a passion so great it would focus your mind on this quest.
Don't.
Jaka akcja, ty, co to się dzieje?
Without it,
Listen.
I fear you would have left very slack. All this time I've wanted to protect you from the truth that would have destroyed you time ago.
Kurde, ty, ona walczy ze swoimi demonami, nie?
But you have conquered your darkness at every turn.
No ale w sumie z jednej strony ten gościu mówił prawdę, nie?
You deserve to see die dark.
Bo mówił, że jej tam nie ma i tak dalej, że to wszystko jest tylko...
To trust him. As deep as
Że to wszystko to jest tylko taka podpucha. No jakby nie było, wszystko się sprawdziło, nie?
Stand in your way.
To trust him.
You will not survive what is in there.
I know. What else can she do? No.
A?
She doesn't want to turn back.
Ona nie przeżyje, wszystko jedno.
This is it.
Ha, ale już przynajmniej nie ma tej bestii z bestii ciemności.
Dillion's soul, she
Fenrira już nie ma. What the fuck? Jo pierdolę, co tym razem? Tam? Dobra, już chyba wiem, że muszę iść tam do góry. Jest drabina. Brama Heli?
Mother, I won't
The darkness tricked me again.
Hello, hello.
I know you're safe with the gods.
Dobra, jazda.
I can feel Hela's gaze, searching for secrets inside of me.
Naprawdę zajebisty patent na drabinę, to muszę przyznać.
Secrets that even I can't see.
O, mogę sobie zabrać pochodnie? Nie mogę, bo nie ma tu pochodni. Dobrze.
I'm not here to fight my past. I'm here for Dillion.
No, spróbujemy go ocalić.
I will fulfill my vow, whatever the cost.
Targować. Ja myślę, że będziemy się targować. To będzie coś na zasadzie, że my oddamy swoje życie
How will she find Hela, it's the only way.
w zamian za Dilliona.
She can't cross the bridge.
It's broken. She has to fix it.
It's too dangerous.
She's done it before.
Ej, gdzie ja mam... O, most.
Fix.
Dobra.
She's done it before.
Na pewno będę musiał to naprawić. W sumie one już to powiedziały.
How will she do it?
Nawet mniej więcej w tym samym czasie.
There must be. Senua, you have to try.
Dobra, najpierw pójdziemy tu.
She'll never make it.
Tam wygląda jakby miejsce, do którego już zmierzamy, do którego musimy się udać. A to wygląda jak historia.
The Northmen say the world will come to an end. They call this Ragnarok, the destiny of the gods.
Ragnarok.
First, there will be a terrible winter, 3 years long. Then, kind will turn.
No, bo nie będzie jedzenia, więc zaczną o nie walczyć.
Brothers will fight each other to the death, and people will forget what they owe their kindred. Times will be hard. Crimes will be.
Ej, a teraz ja żebym w sumie poszedł dalej i to ciągle słyszę.
It will be an age of axes and swords. The wind will blow through abandoned halls. Wolves will walk where children played.
O, ruiny.
The world will
To jest, a jak? Coś jak teraz. Znaczy, może nie aż tak, ale ludzie są strasznie zawistni aktualnie. Co tu dużo mówić, no. Dobrze, tutaj mam to. Gdzie jest ten most do naprawienia? Tu. Dobra. Chodźmy, let's repair it. Jest.
She did it.
Naprawione. Naprawione, a jak? Teraz druga część mostu. Ale tu muszę zejść na dół. A tu chyba będzie jakaś walka. Bo trochę to jak arena wygląda. He. Oj ty kurde! O nie. Ty. Wiem, że za mną. Dzięki głosiki.
Take him down! Take him down now!
Chodź. Nie, jak to?
She saw what she saw. She can see it.
Siach.
Ja pierwszy! No, jak się ma tutaj dobre wyczucie do tego uderzenia mieczem, to teraz... Oj, oj, oj. No, zdychaj. Ten jest pozamiatany. Teraz tego.
Don't let them get behind you. Don't let them surround you.
Dobra. O kurwa. Ten, co mi tu jeszcze wyskoczył. Ten mnie zaskoczył. To mnie to przyznaję. Zaskoczenia jak 150? Nie ma. Rozświetlę ten mrok. Kurczę, on ma taką szybkość. No. Ma taką szybkość uderzenia, że w ogóle strasznie ciężko.
Behind you!
Strasznie. No, szkur. Dobra, wiecie co? Ale się zdenerwowałem teraz.
Nearly the end.
Patrz. Ciach, ciach, ciach. No, na tym to chyba kontrę to jest... Na tego typa, żeby kontrę włożyć, to trzeba normalnie używać tego trybu skupienia. Bo inaczej on ma po prostu taką szybkość, że strasznie ciężko się wbić w tą sekundę. To w ogóle wygląda jak przejście? Nie, to jednak nie jest przejście. Dobra, lecimy na dół. Jedną część mostu mamy zrobioną.
Find his actual soul.
Więc w sumie teraz na dole możemy zrobić tą drugą część. Już powinno być dużo łatwiej. Ragnarok no, oznacza mniej więcej koniec. W sumie jest to koniec świata, tak jak tutaj przed chwilą ten gościu powiedział.
She'll kill them. Bargain with her.
Więc myślę, że pomalutku zbliżamy się do zakończenia.
No one can bargain.
Ale czy ona da radę uratować Dilliona?
Can she give her?
Czy da radę to zrobić?
Give her.
To się przekonamy za chwilkę.
Her soul's rotting. She'd rather die.
Dobrze, tutaj mamy jeszcze mostek, nie? A, tak to wszystko.